Siema. Odbierałem dzisiaj sobie nagrody za karnet zadymiarski. Ja, ten Pro. No i miałem trzy nagrody do odebrania. Legendarny Stardrop, rankingowy Stardrop i zwykły. No i trafiłem. No trafiłem go. Nie wiem, kto to jest, nie wiem, czy jest mocny. Ulepszę go sobie na szósty poziom, żeby gadżetu nie było. Jae Jong. Jakiś Chińczyk. Ciekawe, kto to jest w ogóle. O, on leczy moich teammateów. No, bardzo fajna jest ta postać. Bardzo fajna jest ta postać. Dobrze, że ją odblokowałem z tego legendarnego Stardropa. Myślę, że na 10. rangę, nie no, na 20. raczej ją wbiję. Zobaczmy, jakie ma gadżety. No, ciekawe.